Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj odpakujemy sobie boxa Shining Legends Special Collection Zoroark G X. Mamy znowu tutaj kartę powiększoną, także komentarz pod filmem Zoroark G X i wylosujemy, dla kogo ta karta poleci. I co? Tak jak zwykle, zmieniamy ustawienie kamery, rozwalamy boksika i patrzymy, co mamy w środku. Nie ma co się pierdolić w tańcu. Raz, dwa, trzy. I co my tutaj mamy? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć boosterów Pokemon Shining Legends. Także w każdym boosterze jest coś na pewno dobrego. Karta z kodem do gry online. Tak jak mówiłem. A, jeszcze jest coins do gry. I tak jak mówiłem, powiększona wersja karty Zoroark G X. Komentarz Zoroark G X pod filmem i wylosujemy osobę, która ją dostanie. I co mamy jeszcze? Mamy jeszcze... No chodź, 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 chodź. Mamy jeszcze Zoroark G X. Ładna karta. Zresztą ta sama duża, co widzieliście. I mamy jego oczywiście pierwszą formę. Czyli Zaurę w wersji holo. Też bardzo ładna karta. Także zmieniamy kamerkę i zobaczymy, co mamy w boosterkach.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
Także kamera zmieniona. pięć boosterków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zobaczymy, co mamy w środku. Zaczynamy od Mewtwo. Znaczy boostera z Mewtwo. Jakby był Mewtwo w środku, to super. Poleciało, poleciało, także losowanie nic nie da, bo poleciało ze środka, nie wiem jak. Zdarza się.
Także od razu otwieramy. I mamy Menfi, czyli naszego rara Menfi wersja holo. Menfi już chyba wcześniej miałem, także jest to drugi do kolekcji Menfi. Zobaczymy sami ogólnie. <laughs> Że karta energii, Electrode, Spiritomb, Damage Mover Trainer, Torkoal, Ivysaur, jaki zajarany. Pewnie jakąś trawę palił. Corphish, ja mówię Kurwisz, Shroomish, Litten i Energy Retrieval wersji Reverse Holo. Także z tego boosterka trafi nam się Menfi Holo. Lecimy dalej, teraz booster z Mew. Aż te boostery to porąbane teraz. Nie mogę ich otworzyć normalnie ostatnio. To otwieramy. O. Sru i sru. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest karta energii. Electrode, Floatzel, Scrafty, Ekans, Breloom, Stunfisk, Minun, Prulion, Stunfisk Reverse Holo i rarem jest Keldeo Holo. Bardzo fajne, bo tego jeszcze nie mam. Także lecimy do trzeciego, znowu Mewtwo. Można powiedzieć, otwierasz booster i zawsze wiesz, że coś na końcu będzie dobrego, dobrego w Shiny Legends. Szkoda tylko, że nigdzie nie mogę w Polsce znaleźć boosterów z Shiny Legends, tylko są same zestawy, nie wiem dlaczego. Raz, dwa, trzy i cztery. No ale jakby był booster pack, to może bym się ku-, skusił na całego booster packa, ale to wtedy był odcinek mega długi. Mamy kartę energii, mamy Spiritomba, mamy Elektroda, Lieparda, Voltorba, Scraggy, Buizel, Minun, Stunfisk, Golurk Reverse Holo, mamy to już, i Yveltal Holo. To też mamy, ale jest spoko, tak? Karty takie są zawsze spoko. Że to leci na bok do tych fajnych. Przedostatni z Rayquazą w wersji Shiny na okładce. Chciałem mieć Shiny Rayquazę kartę. Oż kurwa, i to jak. Znowu się nie chce otworzyć. Ach. Cyk, cyk. Raz, dwa, trzy i cztery. Lecimy. Fairy Energy, czyli bajkowa. Pokemon Breeder, Lily. Oj, będzie grubo dzisiaj. Czuję to, bo widzę po tym, po końcówkach świecących. Lily. Super Scoop Up. Totodile. Co on kurwa, twerking robi?
Torkoal, Pikachu, Pikachu, spoko Pikachu, taki trochę z tęczą, pedalski te sprawy, wiecie, lewactwo. Shroomish, Jynx, Switch i N T G X, kurwa mać, zajebisty N T G X, motherfucker, dobrze, jest dobrze, jest N T G X, nowa karta zajebista, błyszczy się jak psu jaja, także ogólnie orgazm i te sprawy. I lecimy do ostatniego, do ostatniego, może też będzie szczęśliwy jak tutaj z N T M G X. Lecimy. Ale kurde, jakby chciał się jeszcze odpakować, to by było super. Och, chcę się odpakować. Lecimy, lecimy. Nie chcę się odpakować. Sru, sru, sru. To też. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk, cyk, cyk. Energia psychiczna. Trainer Hau. Feraligatr. Ultra Ball. Croconaw. Scraggy. Torket. Plus. Buizel. Karta energii Holo. I Palkia Holo. Palkię Holo też mi się wydaje, że chyba już miałem wcześniej, ale ogólnie jest spoko. Jest spoko, bo to jednak jest Shiny Legends. Tutaj zawsze wiesz, że coś się fajnego trafi na koniec. Także szybkie summa summarum. Tak, on e. Także mamy bardzo fajne karty, czyli Palkię, N T A G X, bardzo fajnie. Mamy Yveltala w wersji Holo, Keldeo w wersji Holo, Menfi w wersji Holo i oczywiście to, co było w pudełku jako coś gwarantowanego, czyli Zoroark G X i Zora Holo. Ogólnie box wyszedł bardzo spoko, jestem mega zadowolony, także jeżeli wiesz, gdzie mogę dostać boostery, same boostery Shiny Legends, pisz na priv, pisz na fejsie, gdziekolwiek w komentarzu, na pewno mi to się przyda. Także jest zajebiście, liczę na wasze komentarze, łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby dostać powiadomienia o nowych filmach i po prostu, nie wiem, grajcie w karty, grajcie w Pokemon Go i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!